Ale Kuba, chodź. Pamiętasz, o czym ostatnio mówiliśmy? Tak?
Tak.
Co masz robić?
Tak.
Pamiętasz.
Tak.
Na pewno.
Tak.
Okej. Daj torbę. Opa. Skakuj. Pasy. Kuba, słuchaj, ty nie możesz tak tracić piłki, wiesz? Ty jesteś obrońcą, ty musisz bronić swojego pola karnego, no to jest twój główny cel, twoje główne zadanie.
Postaram się, tato.
Jak już tą piłkę przejmiesz, to szukaj tam kolegów z przodu, nie stój z tą piłką, nie czekaj, tylko wiesz, podawaj prawo, lewo, środkiem, kreuj grę, no. Myśl na boisku.
Dobrze, tato.
I pamiętaj, jesteś najlepszy.
Wiem, tato.
Okej.
Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Dobry, stop.
Dzień dobry. Stop.
Ty dzisiaj nie wchodzisz.
A czemu?
Daj mu spokojnie potrenować.
Ale no... Dobra. Kuba! Kuba! Pamiętaj, obrona! Okej? Obrona! Ja nie wchodzę, tak? A nie wchodzę. Dawaj, Kuba, ciąg to teraz do przodu, tak! Nie tak, Kuba, odpuść, jak nie jesteś pewny. No i... No podaj! Widzisz, że biegnie ci z prawej strony! Myśl, myśl, rozmawialiśmy w aucie. Myśl, chłopie. Szukaj kolegów. Po lewej masz dwóch, no co ty robisz, Kuba? No ale weź to przyjmij. Wejdź w to pole karne, przytrzymaj, pokiwaj.
Tato, nie pomagasz. Nie patrz, jak gram.